Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Dziś wspominamy człowieka, którego życie było świadectwem odwagi i honoru wierności ojczyźnie. Mój dziadek Antoni Hasek, syn Marcina i Marianny z domu Kasprzak, urodził się 7 czerwca 1894 roku w Zamościu. Już jako młody człowiek doświadczył ciężaru historii, przymusowo wcielony do armii pruskiej, walczył na frontach I wojny światowej. W 1916 roku dostał się do niewoli francuskiej, a tam z dala od rodzinnych stron odnalazł drogę ku wolnej Polsce. Wstąpił do armii Hallera i jako żołnierz pod pseudonimem Hardy brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej, stojąc w obronie dopiero odrodzonej ojczyzny. Po wojnie służył jako podoficer zawodowy Wojska Polskiego. Swoją służbę wypełniał nie tylko bronią, ale i muzyką, ponieważ był kapelmistrzem orkiestry wojskowej, <clears throat> dodawał żołnierzom otuchę w trudnych czasach. Mieszkał w Złoczewie pod Lwowem, gdzie poznał swoją przyszłą żonę Leontynę, nauczycielkę z Kępna. Wspólnie wychowali syna Henryka, który przyszedł na świat we Lwowie i kontynuował rodzinną tradycję wojskową, jak i nauczycielską. Przed wybuchem II wojny światowej dziadek Antoni pracował na granicy i po wojnie poświęcił się pracy w urzędzie miasta Kępno. <clears throat> Antoni Hasek zmarł w 1976 roku, pozostawiając po sobie pamięć o niezłomności i poświęceniu. Dziś stoimy przy jego grobie, by oddać hołd żołnierzowi, <clears throat> patriocie. Niech jego historia będzie dla nas wszystkich przypomnieniem, że wolność nigdy nie jest dana raz na zawsze. Jest dziedzictwem, które trzeba pielęgnować. Część jego pamięci.
Jan Antczak urodził się w miejscowości Wielowieś, gmina Sieroszewice. Brał udział w Powstaniu Wielkopolskim. I była tu 2-3 razy kartka zostawiona. Rodzina się nie skontaktowała ze mną, w związku z tym za wiele o nim nie wiem. Mam tabliczkę przy sobie, Powstaniec Wielkopolski, i ją przykleję dzisiaj.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.